Dziś będzie inaczej. Bez planów dnia, bez porad, bez harmonogramów. Dziś chcę Cię zabrać w podróż przez życie po pięćdziesiątce. Bo wiele kobiet, które wyjeżdżają do pracy jako opiekunki, mówi jedno. Zaczęłam wszystko od nowa i wiesz co? To nie było za późno. Przez lata słyszałyśmy, że po pięćdziesiątce to już czas się uspokoić, zająć wnukami, nie kombinować za dużo. Tymczasem to właśnie po pięćdziesiątce wiele kobiet po raz pierwszy robi coś dla siebie. Zostawiają toksyczne związki, uczą się języka, przeprowadzają się, wyjeżdżają do Niemiec albo po prostu zaczynają myśleć o sobie. Ela, pięćdziesiąt jeden lat. Przez całe życie pracowała w sklepie. Potem zwolnienia, brak pracy, kredyt. Wyjazd do Niemiec był jej pierwszą podróżą za granicę. Dziś mówi: wreszcie wiem, że coś potrafię, że jestem samodzielna. Wcześniej nie wierzyłam, że dam radę. Urszula, czterdzieści osiem lat. Po rozwodzie została z długami. Przez dwadzieścia lat nie pracowała, zajmowała się domem. Dziś mówi: w Niemczech pierwszy raz w życiu miałam swój pokój i ciszę. Zaczęłam pisać wiersze. Grażyna, pięćdziesiąt dziewięć lat. Całe życie zdominowane przez męża i dorosłe dzieci. Wyjazd do pracy jako opiekunka był ucieczką, ale okazał się nowym początkiem. Kupiłam sobie pierwszy raz bilet lotniczy i nie zapytałam nikogo o zgodę. Dlaczego nigdy nie jest za późno? Bo dopóki żyjesz, możesz coś zmienić. Możesz nauczyć się języka, możesz zmienić styl życia, możesz pojechać na wycieczkę, możesz zacząć wierzyć w siebie. Po czterdziestce, pięćdziesiątce, sześćdziesiątce jesteśmy dojrzalsze, wiemy, czego nie chcemy. Mamy odwagę, by coś zostawić i nie chodzi o spektakularne sukcesy. Czasem zmiana to nie kłócić się już z rodziną, zacząć czytać książki, zadbać o siebie, uśmiechnąć się do lustra. Jeśli jesteś teraz na rozdrożu i boisz się, że już za późno, ten odcinek jest dla ciebie. Może właśnie teraz zaczynasz coś nowego. Może myślisz o pierwszym wyjeździe, a może po prostu masz ochotę na spokój. Wiedz, że jesteś wystarczająco dobra i że nie musisz niczego nikomu udowadniać. Ale jeśli chcesz, możesz zmienić wszystko. Nigdy nie jest za późno. Podziel się swoją historią. Albo pomyśl dziś przez chwilę, gdyby nie było za późno, to co bym zrobiła? Do usłyszenia w kolejnym odcinku.